Jeszcze raz z tej strony Paweł, kolonijne imprezy. Pozdrawiam Ciebie z nad pięknego polskiego morza, z tego cudownego sosnowego lasu. Życzę Tobie, abyś mógł w tym roku zorganizować swój obóz, kolonię. Życzę Tobie, abyś, jeżeli to jest możliwe, jeszcze nie odpuszczał, żebyś robił to, co robiłeś jeszcze nie tak dawno, czyli sprzedawał obozy, kolonie, organizował wszystko, co jest związane z organizacją obozu i nie poddawał się do ostatniej chwili, bo jeżeli obóz będzie mógł się odbyć, to niech się odbędzie, jeżeli nie, trudno, po prostu będziesz wiedział, że zrobiłeś wszystko, co jest możliwe, aby zrobić bardzo wartościową rzecz. Pamiętaj, że dzieciaki na to czekają, ponieważ twoje obozy, twoje kolonie są tym, czego bardzo pragną po 3-4 miesiącach przymusowej kwarantanny. Mam nadzieję do zobaczenia w roku 2020 na kolonijnych imprezach nad Polskim Morzem, na Mierzei Wiślanej albo innych miejscowościach morskich, gdzie również z naszymi atrakcjami przecież co roku dojeżdżamy. Do zobaczenia.